Yo, siemanko, to Kacper. Sorry za te dwa błędy ortograficzne. Dziękuję za trzech nowych subskrybentów. Dzisiaj nagramy tą grę Football Club i wygramy World Cup. Ta gra jest troszeczkę zbugowana, ale jest dobra nawet. To jest... Będzie finał. Lecimy z finałem. Troszeczkę jest zbugowana, jak ja mówię. Teraz drugi i chyba to jest dwumecz w finale, że dwumecz, dwa mecze. Ja nie polecam tej gry, bo w nią grałem. Bardzo się cieszę, że mamy 44 suby. Pewnie będzie nowe intro, znaczy na 25% będzie nowe intro, na 75% będzie intro, tak powiem. I patrzcie, to jest piątak, a nie piątek. Widzicie, że jest troszeczkę zbugowane. I patrzcie, teraz zrobię buga. A nie, nie doszło. Można tak się zbugować, że kopnąć bramkarza. Przed chwilą było 2-0, ale musiałem skończyć na chwilę odcinek i muszę go od nowa nagrywać. A nie nagrywałbym od 30 minuty meczu, więc wyszedłem i wszedłem. I patrzcie teraz. Spezdon, nie Pazdan. Tu są wszystkie dobrze napisane są po belgijsku, więc to jest gra belgijska. Zamiast Juventusu jest Torino. Więc nie rozumiem tych nazw. Patrzcie, bug. <laughs> Hahaha, Michał Pezdon. 1-0, Michał Pazdan. I ciągle jest ta cieszynka. Ja tego glitcha... Pierwszy raz strzeliłem z tego glitcha gola, zawsze ta piłka we mnie trafiała i mogłem strzelić akcję. To jest Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, patrzcie, pyk, pyk, nie kiwki i 2-0! Wtedy było do 30 minuty 2-0, wow! Jak mi teraz dobrze idzie, pierwszy raz tak dobrze idzie. Pierwszy raz. Na pewno to nie jest gra angielska, wiem, ale to są angielskie złe nazwy. Pięknie tutaj przy linii. Pyk. Patrzcie. Klich! Za mocno. Kaluch. Taki youtuber. Kaluch. U, Lewandowski. Troszeczkę inaczej pisze Lewandowski. Dziwnie pisze. Pezdon. Ale po prostu będę mówił tak, jak jest na żywo, jak coś. Finał Ligi Mistrzów z Juventusem będzie. To jest Torino. Po prostu lubię ten klub. Jest parę dobrych piłkarzy. Ronaldo, Dybala. Jeszcze nasz Polak Rodak. Patrzcie, okiwam go. A nie! Czasami można bramkarza okiwać, pamiętam. No nie, nie zawsze ten glitch wychodzi. Nie ma obrony, ale jest ten pyk.
Tutaj nie można zmienić poziomu trudności. I tak zawsze będzie trudniej. I coś mi się wydaje, że tu są... Zawsze są dwumecze, ale nie wiem, czy w finale są dwumecze. Dobra, pierwsza połowa, koniec. No to nie wiem, gra na telefon około 100 megabajtów. Bardzo dobra gra. Też będę wam może polecał, robił gry top, jakieś 10 fajnych gier na telefon, coś takiego będę nagrywał. Jeżeli chcecie, to ma być 4 lub 3 łapki w górę, ok? Aj, Courtois. Glitch. Nie da się. Co da się, tylko nie mogę grać. I możliwe, że to jest Belgia. Bo wszystko są, ta gra jest może belgijska, bo wszystkie są prawie nazwiska belgijskie. Dobrze napisane? Raca. Z Arkadiusz Reca, to jest napisane Raca. Oho, ho. Jaki strzał. Śmieszne jest to, ci piłkarze. W ogóle nigdy z tej grze nie... Kiedyś tą grę grałem, ale był trening, odinstalowałem. Nie było żadnych Ligi Mistrzów, więc sam nie wiem, jak będzie wyglądało zwycięstwo Mundialu Ligi Mistrzów. Tak w ogóle po prostu fajnie w ogóle tutaj wygląda, jak się wygrywa puchar. No nie! A myślę, że tą piłkę straciłem, więc nic, no nie. Hu, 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 Reca lepszy. Co się stało? Dobra. Uciekamy nim, pyk. Reca, wybijaj tam. Robert Lewandowski. 3-0. Arkadiusz Raca, Master, a to jest Arkadiusz Reca. Będę raz tak, czy to raz tak. Dobra, pyk, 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 pyk. I Lewandowski trzeci hat-trick! Ajajajajaj. Jak widzicie, też ta jest gra zbugowana i niedopracowana pod względem tych wszystkich strzałów, ale... Dobra, wybijaj to. Czemu to źle doszło? To na pewno nie jest gra belgijska, bo na pewno jest źle napisana. Przez przypadek wyszedłem, bo mnie wypchnął. Ej, co się stało? Nie ruszam tym bramkarzem. Tylko jestem ciągle, no... Czyżby będzie 1 do 3? Bo ja Polską straciłem tylko dwie bramki. Chcę powiedzieć dwa bramki. Nie wiem czemu. Dwie bramki. No tak średnio to wygląda z podnoszeniem. I patrzcie teraz. Pyk. A nie, to reklamy.
Pyk. Dobra, wajdź to i patrz teraz. Czy animacja. Zawsze jak się stawia puchar. Czy ja ten puchar wygrałem? Chyba tak. To jest Bayern Monachium, więc lecimy. Torino. Cristiano, Higuain, widzicie skład. Szczęsny. W sumie? Więcej można 10 minut, ale dajmy 6 minut. 6 minut będą emocje. Dajmy Raj, Londyn. Tej gry nie polecam. Po raz drugi w tym odcinku. To mi trochę przypomina jakby pokazywanie składów w Lidze Mistrzów. Miejmy nadzieję, że jakiś subskrybent też jest miłośnikiem czy jakimś fanem piłki nożnej. Jak jest, to niech w komentarzu napisze hashtag piłka nożna. Tych komentarzy jest bardzo mało. Ale bardziej było tych komentarzy hejterskich. Powoli się wysuwam na dobrą drogę, bo już 44 suby, a było 30, no to na pewno też nie jest gra niemiecka, bo jest napisane nazwiska. Na pewno chcę powiedzieć to, że było więcej komentarzy moim hejterskich niż tych normalnych, ale też były normalne komentarze. Czy były komentarze fajny kanał, coś tam. A może dwa hejterskie były? Ja hejterem nie jestem akurat, ale niektórzy hejtowali. Pyk. Dobra, skupię się na grze. Ja oczywiście co ja umiem robić w tej grze. Pyk. No i Neuer. Neuer nie dasz rady, no nie, dał radę. Giorgio Chiellini, nie! Czy mi się trudniej gra? Patrzcie, 1-0. A nie! Trudniej mi się gra w Lidze Mistrzów, bo są lepsze te kraje. Ja nic nie robiłem. Matuidi jest w ogóle biały. Białoskóry zatrudni. Zawsze jest czarnoskóry. Pyk. Okiwany. Pyk. I dziura była. Pyk.
I strzał. <laughs> Nie bardzo. Miller, Coutinho, źle napisane jest. Mertens, De Jong. O nie, De Ligt. Szczęsny, uff. Wybijam od razu. Nie chce mi się. Szybka akcja. No nie, Robert. Robert. Nie, to nie był Robert. Higuain. Bardzo jest słaby w ofensywie, znaczy w defensywie, jeżeli w obronie. Ale jak piłkę odbierze, to pokaże po prostu klasę. Ratował mnie w dużych meczach, bo już było już 2-1 dla PSG. 2-2 w 90 minucie zrobił. Ale dużo akcji na pustą chrzani, ale dużo też trafiał. Higuain. Źle podaje, ale też dużo goli ładnych zrobił. Philippe Coutinho. Nie. Jest parę fajnych triczków, które by mogli dodać do FIFA, ale nie dodadzą pewnie. W ogóle EA Sports wczoraj miał do FUT Day. Jeszcze mam dla was jedną grę jakby FUT 20, tak jak Ultimate FIFA 3, tylko gra w 2D. To dopiero może po kwarantannie tutaj będę nagrywać wszystkie FUT Day, Fortnite, wszystkie gry, jakie będziecie chcieć. Dopiero wszystko po kwarantannie. Albo moja oglądalność wskoczyła przez te paręnaście dni. Od kiedy zacząłem, znaczy nie, od FNAFa. Albo po prostu już tak było. O Boże, jak Higuain to ładnie podał. Jest Cristiano Ronaldo. Gonzalo Higuain asystuje. Lewandowski do Millera. Patrz na Gonzalo Higuaina. Ha, to mocno. Kiedyś tak uderzyłem w poprzeczkę, bramkarz się wywrócił i na pustą bramkę ten kto spudłował? Ten Glik. Znaczy nie Glik, co ja mówię, ten, nie jaki Piszczek, co ja mówię, no tak Piszczek właśnie. Powiedziałem przez chwilę Piszczek, potem powiedziałem, że nie Piszczek, a jednak Piszczek był. I pyk! No nie! Dobra, dobra, już biegnę z piłką. Będę musiał kończyć. Ajajaj, blisko.
O, biegnę Khedira. Khedira. Mogliście przed chwilą usłyszeć, moją mamę, jak mnie woła. Czekajcie chwilę, na chwilę zatrzymuję odcinek. No już wracam, po prostu musiałem coś tam na chwilę zrobić. Pięknie jest przy piłce, jest Dybala! Dybala, Paulo Dybala, Paulo Dybala! Paulo Dybala, pięknie to robi Dybala, Dybala! Dybala! Jest 2-0, pierwszy gol Dybali w ogóle w całej Lidze Mistrzów w tej grze. Jakby tak było na żywo, to wątpię, że tak będzie, bo już z Lyonem 1-0 jest w tyłek. W ogóle na mojej drodze był Liverpool jako pierwszy około, albo drugi. No teraz pokażę moją drogę do Ligi Mistrzów. <laughs> Cristiano Ronaldo. Asysta Paulo Dybali. To taki piękny duet. Ale i tak chcę ten Dybala wygonić Ronaldo, bo już nie jest gwiazdą. Pięknie się na nich razem patrzy. Znaczy nie, że pięknie, tylko że dobrze razem zagrają. Ale nie lubię się zbyt bardzo. <laughs> A fanów piłki zapraszam na kanał Football Team. Jak jesteście, to napiszcie w komentarzu. O! Nie. To nie dzisiaj, to nie taki krótki odcinek, ale nauki jest. Znaczy nie mają troszkę zaległości. Tylko troszeczkę. I nie tylko, po prostu też nie mam zbyt czego, bo jak nagrałam jeden materiał, to już standowa nie nagrałam w innym odcinku, bo to jest moim zdaniem beznadziejne, co robiłam. Patrzcie, strzelam sobie. Szczęsne! Jezu, już się bałem, że samobój. Strzelam sobie samobój przy przypadek. No i Wojtek, uf. I koniec. Winner! Pięknie to podnoszę sobie. Pięknie. Pyk. 3-0 do jaja, czy do jaja można powiedzieć. Zuba tak nie wygląda. Zuba jest w 2D. Grałem w to ostatnio. Kiedyś w to grałem i ostatnio. A już w to nie gram, bo stwierdziłem, że to jest oszustwo. Tak się to nie gra. Nie ma w tej grze minigana. Nie polecam Zubę. A to grałem tydzień temu i patrzcie. To jest fajne. Piękna korona Ligi Mistrzów. Pięknie to wygląda. Tam pokazuję puchary.
I piękny puchar jeszcze. Są puchar krajowy, chyba. Lub nie wiem, są puchary krajowe. Odblokowane, ale tu trzeba jeszcze coś powygrywać, bo jest tylko Liga Mistrzów, a to jest najważniejszy puchar. To w następnych odcinkach będzie tego więcej. Dziękuję za oglądanie. Pa!